Cześć, ale zanim zaczniecie oglądać kulisy, to...
TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Ja nie wiem, co byście z tymi skarpetami porobili.
Ja swoje znalazłem wszystkie.
Tyłu co w tych fuzeklach kopiach mu kiedyś przy fanzole.
Zeklach.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy zespół sędziowski.
Witamy.
Powiem wam, że w tych maskach to ciężko was rozpoznać. Powiedzcie mi, wyście już nam sędziowali w tym roku?
W tym roku nie. W tamtym roku Śląsk Wrocław.
A, Śląsk Wrocław, tutaj u nas, 1-1.
Tak. Tak jest. Z kibicami.
Z kibicami. No dzisiaj niestety bez kibiców.
Dzisiaj niestety bez kibiców.
No ale to też wiecie już.
Szkoda. I chyba do końca sezonu tak zostanie, nie?
No ja myślę, że do końca roku kalendarzowego na pewno, a zobaczymy co później na wiosnę.
Oby był dobry mecz.
Pani Reniu, ja wiem, że pani wie, dlaczego Bartol nie przyjechał dzisiaj.
Bo się bał, że go Renia udusi za drabinę.
To jaka to jest historia z tą drabiną? Za jaką drabinę, pani Reniu? Bo tu nie wszyscy są tak dobrze zorientowani.
Pożyczył drabinę, prawdopodobnie ją przywiózł, tylko jakoś do mnie nie dotarła, ode mnie z magazynu brał.
Czyli liczymy na to, że zobaczy te kulisy?
Może i zobaczy, to mu zapytam się. Tak oficjalnie, Bartolka je moja drabina.
Dobry! Jaskinia bólu, ja? Bardzo fajne urządzenie.
Tak, tu w formie relaksu już na koniec, jak już zostałem trochę w kość, to muszę mieć trochę przyjemności dla siebie.
To ma swoją nazwę?
Teqball.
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 Są jakieś zawody w teqballa?
Są Mistrzostwa Polski, także no, każdy może sobie zobaczyć, pisze w YouTube, to zobaczy.
Spróbowalibyście?
No, tu mogę powiedzieć, że mokry jest bardzo dobry u nas. Kulej też chodzi, ale mokry myślę, że numer 1.
Pochwal się, co masz za kubek.
Własnej roboty.
Okej.
Tak, słucham.
To twoja podobizna?
Nie, ale będą takie do kupienia w Grzybku.
A w środku pewnie kawa, która była kupiona w?
W Grzybku. Oczywiście, bardzo dobra.
Czyli polecasz?
Polecam, świeżo mielona.
Witamy Zagłębie Lubin.
Witamy.
Cześć. Powiedz mi, w optymalnym składzie przyjechaliście? Dużym? Spady z jedynki?
Dwa.
Dwa. Tylko dwa.
Tylko albo aż.
A powiedzcie mi, Martolewskiego nam przywieźliście?
Nie, niestety nie, został z pierwszą drużyną na treningach w Lubinie.
No i co, cieszysz się, że zagrasz na Cichej?
Cieszę się, chociaż to nie mój pierwszy mecz przeciwko Ruchowi.
Grałeś już tutaj, tak?
Nie, siedziałem na ławce w Radomiu, jak graliście przeciwko Radomiakowi w drugiej lidze.
A widzisz, takie buty. I jaka ocena boiska?
Duże, dobre. Jak na tą ligę to bardzo dobre, bo w niektórych drużynach można powiedzieć wręcz fatalne są boiska. Ale no, to nie może być też wymówka.
Jedyne, czego dzisiaj będzie brakowało, to znowu ten obrazek, do którego żeśmy się ostatnio przyzwyczajali, czyli puste trybuny. <clears throat>
No, my też się nastawialiśmy, że jednak przyjdzie kilka tysięcy kibiców, że będzie fajna atmosfera. No, jak dowiedzieliśmy się ostatnio, że nie będzie kibiców w całej Polsce, no to też tak dziwnie jest grać przy pustych trybunach.
Kierowniku, bo na Twitterze pojawiła się taka plotka, że koszulki Tormanów były dobierane nie pod naszych Tormanów, tylko pod płeć piękną. Co kierownik na to?
Nic mi na ten temat nie wiadomo, były dobierane pod bramkarzy. Dzień dobry, witam panie Adamie, pan trenerem jest tej drużyny.
Dzień dobry. <laughs> Tak się trafiło.
<laughs> Już pana zawodnik sprzedał.
Tak.
No, jak pan ocenia przygotowanie murawy?
Jest bardzo dobrze, tak więc wiadomo, te deszcze były w ostatnim okresie duże, tak więc, ale i tak jest płyta dobrze przygotowana, tak więc tutaj nie ma jakichś tam uwag.
Tutaj zostałeś już obgadany, wiesz?
No dobrze, mam nadzieję, że pozytywnie.
Bardzo pozytywnie. Cześć.
Dzień dobry.
Cześć Mariusz.
Poznałem mimo maski.
Co ty gadasz?
Tak.
Dobra.
Posiwiałem trochę, ale nie wiesz. <laughs> Nie zabijam.
Nie.
Słuchajcie, to powiedzcie nam, skąd wy się znacie.
No Wisła Puławy, wtedy jeszcze pierwsza liga.
No.
Niestety sezon zakończył się spadkiem. I tyle. No później jeszcze na Dolnym Śląsku się też przecinaliśmy, no bo trener z Dolnego Śląska.
Mhm.
Później chyba już cały czas w Zagłębie, także
Tutaj trener wyliczał twoje statystyki, jak to ładnie jako młody chłopak strzelałeś. Może jeszcze raz to powtórzmy.
No, do momentu kontuzji 7 meczy, 4 bramki w pierwszej lidze. Jako młodzieżowiec.
No, ile miałeś wtedy lat?
Wtedy w Puławach.
19.
O, to bardzo ładne wejście w seniorską piłkę.
Wejście tak. Zobaczymy, jakie będzie wyjście.
Czyli co? Jaki wynik dzisiaj?
2-1.
4-0.
2-1 dla Ruchu.
4-0.
4-0 dla nas.
Wiesz co, ja myślę, że rozjedziemy ich 4-0.
Przeciwnik rozgryziony. Zagłębie Lubin w waszej ocenie?
No, oglądaliśmy mecze, więc wiemy, gdzie mogą nam zagrozić, ale też wiemy, jakie robią gdzieś tam błędy, także zobaczymy, czy to w meczu się potwierdzi.
Myślę, że na pewno to będzie trudny mecz, tak jak zresztą w tamtym sezonie gdzieś oba te mecze z Zagłębiem, bo z Zagłębiem udało się zagrać oba. Były trudne, jeden wygrany 1-0 tutaj, tam remis i myślę, że teraz też będzie mecz ciężki, podobny, to będą chłopcy wybiegani, dobrze zorganizowani. No i piłkarsko też na bardzo wysokim poziomie, ale mam nadzieję, że skutecznie się im przeciwstawimy i wygramy to spotkanie.
Twitter się odezwał, sprawdzamy kolejne zadanie specjalne. Co mamy zrobić? Zagadać do Marka, dawno nie śpiewał. No Marek dzisiaj niestety nie zaśpiewa, ale trzymamy za niego kciuki i życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.
Ja myślę, że to dobry moment, żeby zrobić nabór do Blue Supportu.
Tutaj mamy postawione chyba wyzwanie, bo jest prośba o nakręcenie kulis. Mamy nakręcić kulisy kulis. Andrzej, pomożesz?
Raczej nie wiem. Hamburger noszowy na piłki, ja? Ja, ty to lubisz, nie? Tyś ostatnio gadał.
Ja to lubię.
No. A kaj rodzice?
Już myślą, żeby wiesz, tam jakiś, że za fotografa albo coś.
Za noszowych, nie?
Ja.
<laughs> No.
<laughs> Żeby siąść, już coś kombinują.
No a musimy coś pomyśleć z tymi noszowymi, wiesz?
Dzisiaj mamy zadanie specjalne, nagrywamy kulisy kulis. Pomóż, chłopie.
Ale to jest chyba trudne zadanie wam dali.
No.
Asceto, wracaj do zdrowia. Ty jak tak powiedziałeś, to mi pomogło. Także teraz ty wracaj.
Tak, i mamy kulisy kulis. Teraz czekamy, czy zadanie będzie zaliczone.
Mamy kulisy kulis. Słuchaj, Kurpi mi przekazał, że na Insta jest prośba, żebyśmy nagrali materiał z budowniczymi stadionu, więc ja idę ich poszukać.
Idziesz szukać, a ja idę nagrywać dalej kulisy kulis.
Dobra, na razie. Powiem ci tak, wyglądasz, jakbyś odmierzał kroki pod fundamenty nowego stadionu.
Mam nadzieję, że kiedyś komuś będzie dane odmierzać właśnie takie kroki pod fundamenty nowego stadionu. Oby to było jak najszybciej.
Nie no, to takie zadanie znaleziono dla nas na Insta, żebyśmy porozmawiali z budowniczymi nowego stadionu, więc najbardziej ty mi w tej chwili tu pasujesz.
Mam nadzieję, że tutaj na tym nowym stadionie będę się mógł pojawić w innej roli niż w roli budowlańca.
Mówimy sobie między innymi o kibicach, o tym, że będzie ich brakowało, a wasz odbiór tej sytuacji, że zagracie przy pustych trybunach na Cichej?
Nie no, na pewno wszyscy chłopcy czekali po prostu na to, żeby przyjechać na Ruch, bo to jest wiadomo jeden z najważniejszych meczy zawsze w lidze. No i bardzo, bardzo żałujemy tego, że nie możemy zagrać przy pełnych trybunach, że nie będzie kilku tysięcy, tak jak na reszcie meczy, które mogliśmy tylko oglądać z YouTube'a tak naprawdę.
Chciałeś to zapytanie, co się stało ze Special Guestem.
Co się stało?
No co się powiem wprost, no trochę czasu brakuje na ten program. Ale gadamy z Kubą, może wymyślimy coś nowego. Jakiś nowy format. No na razie to jesteśmy w osłabionym składzie w biurze i musimy ograniczyć swoje działania na razie. Ale nie wykluczam powrotu.
Tylko 3 punkty, niebiescy, tylko 3 punkty.
Czyli bez 3 punktów dzisiaj nie...
Dobra, koniec, koniec, koniec nagrywania, nie ma szans.
Nie, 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 dzisiaj, halo, dzisiaj bez 3 punktów nie wychodzimy ze stadionu, rozumiem, tak?
Dzisiaj nie, bez 3 punktów to jest totalna klapa. Czekaliśmy ile? 6 lat? 7? A te 6 zwycięstw pod rząd, więc niech to wreszcie pójdzie, potem 7, 8 i z Górnikiem 11 i niech ta liga się kończy.
Dobry z matmy w szkole chyba byłeś.
W ogóle.
Co ty tam tak przeglądasz na tym telefonie?
Przeglądam z Instagrama, kogo powinniśmy przepytać do kulis. W sensie ludzie nam podpowiadają, nie? Ja się bardzo cieszę.
Słuchaj, to ja ci powiem, kogo mam już.
No to nie, to ja zacznę czytać, to będzie krótsza lista.
Dobra.
Mariusz Idzik, widzę tutaj ten... Mamy Kuleja?
O, nie mam.
Czyli atakujemy Kuleja jeszcze.
Dobra.
Tu mamy podpowiedzi z wynikami. Trybuny, dużo trybun, ponieważ jestem ciekaw tego.
No dobra, tego nie mam jeszcze.
Ja dodatkowo na Twitterze dostałam zadanie specjalne, nagrywamy kulisy kulis, ale to już zapewne wiesz. Mamy też odpowiedź Amrę, panią Renię i Klaudię nie znam takiej.
Zadał pytanie Internal 1 na Twitterze. Czy wolisz dostać dwie żółte i potem czerwone, czy od razu czerwoną?
Pytanie, czy czerwon, czy dwie żółte?
No bo ja nie wybiegnę.
Żadnego.
Nie będą się panoszyć u nas w domu. Z Bogiem i po zwycięstwo! To wygramy! Dobra, pany, już dawaj, dawaj!
Jak w poprzednich spotkaniach budować, czyli okazję do tego, żeby tą bramkę zdobyć.
A no te ostatnie spotkania też to potwierdziły, że nasza drużyna potrafi być cierpliwa.
Pięknie, no.
Dawać, k***a, to nie jest bramka, idziemy, k***a, idziemy, nie będzie! Nie ma, nie ma!
Pewnie wykorzystał ten rzut karny Mariusz Idzik, 14. jego gol w tym sezonie i niebiescy prowadzą 1-0.
Aj, no taka akcja.
Ale ja byłem ze środka i kurwa nie kręcą.
No my stoimy, czekamy na wrzutka, ty grasz z boku.
Mariusz, nareszcie udało się ciebie złapać na transmisję.
Jest głos.
I jest głos.
Do dwóch razy sztuka, a nie do trzech i oby już się nigdy więcej nam nic złego nie przytrafiło w naszych planach.
To jeszcze tak w jednym zdaniu, jak wrażenia po pierwszej połowie?
No tak jak powiedziałem, całkiem przyzwoicie. Ten Lubin to nie są chłopcy do bicia, to nie jest przypadkowa drużyna. Mimo że młodzi zawodnicy, to poukładani z pewnym pomysłem, z pewną taktyką i konsekwentnie realizujący założenia. Więc nie jest to łatwy mecz. Trzeba wykorzystać błędy, trzeba mocniej przycisnąć, starać się odebrać jak najwyżej piłkę i doprowadzić do tego, żeby ta druga bramka padła, wtedy będzie spokojniej.
No i druga sprawa, kibice, ich brak na stadionie. Twój komentarz.
Dzisiaj mnie pytało kilka osób, bo to chyba sytuacja ogólnoświatowa i wszystko, co się dzieje, nie pozwala, żeby w ogóle to zaprzestać, zarówno jeżeli chodzi o piłkę nożną, jak i inne dyscypliny. To by wprowadziło straszny chaos. Wiadomo, że wszyscy chcielibyśmy grać przy pełnych stadionach, wtedy jest atmosfera, wtedy wszyscy są zadowoleni. Natomiast myślę, że jednak trzeba to w takich warunkach rozegrać, dograć. Zdajemy sobie chyba wszyscy sprawę, że kibice to jest siła i motor napędowy tego klubu. Zdajemy sobie sprawę, że ich finanse, ich bytność to zarówno poprawia jakość gry, jak i wpływa na budżet naszego klubu. No ale z dwojga złego lepiej grać, jak teraz siedzieć i patrzeć na coś pod tytułem jakiś film w telewizji, a nie piłka nożna.
Znajoma twarz na trybunach, choć mocno zamaskowana. Danka, witamy cię serdecznie.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
I powiedz mi, jak podobała ci się pierwsza połowa?
No powiem szczerze, było kilka naprawdę fajnych akcji. Choć ja powiem tak naprawdę, ja nie potrafię się odnaleźć na tych stadionach, na których nie ma kibiców. Bardzo, ale to bardzo mi ich brakuje, chociaż oczywiście wszyscy rozumiemy tę sytuację, ale mam nadzieję, że szybko kibice będą mieli możliwość wrócić, no bo jednak ten doping to jest to, co i tworzy tą fajną atmosferę, ale także myślę dodaje skrzydeł zawodnikom.
Wracamy na stadion, na murawę przy Cichej, bo tu kapitalne uderzenie Mariusza Idzika z rzutu wolnego.
Tyś to widział, co on tam zrobił, te?
Dobrze. Co on zrobił? Ty, co on zrobił? On to wziął i strzelał, wziął i strzelał. To powiem ci, ani Messi takich rzeczy nie robił ostatnio, nie? Co robi Idziu.
Taki kawał drogi.
Bala żeś stracił.
Patrz, będzie bramka, patrz, patrz. Ja jej pilnuję, spokojnie.
Widzę, że się aż kłócą, żeby pilnować tej bali.
Wincierz na lewą nogę sobie przekłada, Wincierz uderzenie, poprzeczka, ależ blisko był Wincierz.
Oj! Lata!
Ty patrz.
Jednak nic nie wymyśla.
Ukradł ci balę.
On może, on jest nasz.
Ty, mom to, mom to!
No mówiłem, że będzie. Teraz się będą tam cieszyć.
Ufam ci. Tyś to widział?
Ja.
Tak się bawią niebiescy! Hej! Tak się bawią, tak się bawią niebiescy! Hej! Tak się bawią, tak się bawią niebiescy! Hej! Rudi! Rudi, dawaj! Dawaj! Rudi! Zagrajmy to, Rudi! Kto wygrał mecz? Ruch! Kto? Ruch! Kto? Ruch, ruch, ruch! Dobra, dawać pany!
Bardzo ładny wynik.
Tak. Teraz mamy troszkę więcej wolnego. Szóste zwycięstwo z rzędu. Mam nadzieję, że jak wrócimy, to będziemy dalej grać.
No ale z mocnym rywalem i takie bardzo przekonywujące.
Tak. Myślę, że no, początek jeszcze był taki troszkę średni w naszym wykonaniu, ale jak strzeliśmy bramkę, później drugą, trzecią, czwartą, to ta przewaga z minuty na minutę cały czas narastała i mieliśmy mecz pod kontrolą.
Bardzo ładnie. Myślę, że to taki miód na serce wszystkim kibicom.
Tak. Szkoda, że ich tu nie było, bo wiadomo, wtedy atmosfera jest inna, ale i tak dobrze, no idziemy cały czas do przodu.
Jesteśmy świeżo po meczu z drużyną Zagłębia. Niebiescy wygrywają 4-0, a my do tego mamy jeszcze jeden perfekcyjny i skuteczny strzał ze strony Zjednoczonej Emigracji. 11 tysięcy złotych trafia na rzecz klubu i na ręce Klaudii. To są pieniądze, które zostaną, Klaudia, przekazane na zaopatrzenie nowo powstałego, tworzonego w tej chwili sklepu Chorzowskiego Ruchu.
Tak, dokładnie. Postaramy się tą kwotę na pewno przede wszystkim nie zmarnować i jak najszybciej pomnożyć zyski z gadżetów, bo przede wszystkim podejrzewam, że to przejdzie na nowe gadżety, które są już projektowane i które tak naprawdę są już częściowo w przygotowaniu, więc nic, tylko czekać, aż pojawią się u nas w strefie kibica i w nowym sklepie.
Podsumowując, obserwujcie naszą oficjalną stronę Chorzowskiego Ruchu, bo tam już niebawem data otwarcia sklepu, no i wszystkie gadżety, które w tym sklepie się pojawią. Dziękujemy serdecznie Zjednoczonej Emigracji.